Jan Krzysztof Duda cały czas zajmuje pierwsze miejsce, ale nie ma lekko, bo przyszło mu się mierzyć z Szewczykiem. Tutaj za zagrał skoczek F sześć, żeby nie wpuścić hetmana na H pięć. Biały zagrał skoczek C trzy i Duda zdecydował się zadymić, bijąc na E cztery, po czym zostało mu przywalone hetman H pięć. Więc zobaczcie, że na tym topowym poziomie czasami w odpowiednich warunkach okazuje się, że Szewczyka rzeczywiście można sieknąć. No i tutaj w tej dokładniej konfiguracji czarny rzeczywiście musi uważać. W partii zostało zagrane skoczek D sześć, żeby tutaj się bronić, ale po kolei. Pierwsza sprawa, co by się wydarzyło po skoczek bije E cztery. Tutaj sprawa jest prosta, chodzi oczywiście o D pięć, następują widełki na skoczka i gońca i tym sposobem materialnie e, czarny za dużo nie zyskuje, bo tego pionka prędzej czy później straci. E, można też zagrać goniec D trzy i w ten sposób tego pionka od razu odzyskać, no ale czarny zyskuje kontrolę nad centrum i to jest grubym problemem dla białego. Czasami też przeciwnicy chcą być sprytni i biją na F siedem, a dopiero później biją na E cztery, licząc na to, że będą w stanie atakować króla. Ale okazuje się, że ten król całkowicie bezpiecznie chowa się na G osiem, później H sześć, król H siedem, wieża wchodzi do akcji, no a to potężne centrum, te dwa piony całkowicie dominują tę sytuację, no i biały tutaj ma przewalone. No więc rzeczywiście, co zabawne, najlepszym podejściem jest hetman na H pięć i tutaj nie da rady zagrać skoczek G pięć z ideą taką, żeby obronić na F siedem i zabezpieczyć pionka, no bo teraz wchodzi D cztery i od razu jest atak na skoczka i tak czy siak tego piona się traci. No więc w partii skoczek D sześć, goniec sobie tutaj po prostu odszedł, bicie na E pięć się nie opłaca, bo wtedy hetman E siedem, Duda przechodzi do końcówki i jego sytuacja jest naprawdę ok. Więc w partii goniec B trzy, goniec E siedem, no i muszę wam powiedzieć, że teraz bardzo nowatorskie podejście, ponieważ zazwyczaj było grywane hetman bije E pięć, było grywane skoczek F trzy, czyli wiecie, biały grał w kierunku odzyskania tego pionka. Natomiast ostatnio wjechała nowa idea, zaledwie chyba cztery partie zostały w tym rozegrane, mianowicie posunięcie F cztery i Lewon Aronian zdecydował się to zastosować. Nie jest to główna linia Stockfisha, ale trzeba powiedzieć, że niesamowicie jadowite podejście. No i tutaj Jan Krzysztof Duda został, zdaje się, zaskoczony tym ruchem, a była to partia Blitza, Blitza na pięć minut plus dwie sekundy, więc naprawdę nie ma czasu, żeby podoliczać te warianty, żeby wszystko perfekcyjnie rozważyć.
No i cóż, tutaj najlepszym ruchem jest posunięcie G sześć, ale G sześć trudno na coś takiego się zdecydować, no bo czarne pola pieruńsko się tutaj osłabiają i autentycznie ciężko będzie dalej to zabezpieczyć. I jeżeli biały bije na E pięć, no to po prostu roszada i gramy na równym materiale, ale czarny całkiem nieźle się tutaj skoordynował. No rzeczywiście, na te czarne pola będzie trzeba uważać, ale ogólnie wszystko w granicach rozsądku. No i cóż, nie ma się o co przyczepić. Po prostu gramy dalej. Duda byłby z takiej pozycji zadowolony. Natomiast w partii Janek zdecydował się na wybicie na F cztery i tutaj ma już dwa piony przewagi, ale naprawdę sytuacja nie jest prosta, bo Lewon Aronian wali tutaj D cztery, skoczek F trzy, no i tylko czekać, aż wybije na F cztery, zrobi długą roszadę i zobaczcie, że wszystkie jego figury będą piekielnie aktywne, a jeżeli chodzi o aktywność po stronie Dudy, no to jest z tym dosyć kiepsko, bo te figury no całkowicie nieporozwijane, a jeszcze dodatkowo ten skoczek stojąc na D sześć, no to blokuje dalszy rozwój. Nie ma jak tutaj pionami ruszyć, no bo ten skoczek wszedł w paradę. Także naprawdę ciężka sytuacja i to, to mi się podoba w szachach, że naprawdę wydało, wydawałoby się, że są te utarte schematy, że wszyscy na topowym poziomie wiedzą, co jest najlepsze, co jest tą pierwszą linią Stockfisha, jak należy grać, a jednak cały czas szachiści wynajdują nowe podejścia do starych pozycji, wynajdują nowe jakieś koncepcje, żeby zaskoczyć swojego rywala. No tutaj niestety ofiarą tego zaskoczenia jest Duda, ale pamiętajcie, Duda bardzo kreatywny zawodnik, więc nawet w najgorszej pozycji jest w stanie utrudnić życie oponenta. Więc tutaj należało pójść na skoczek E osiem. I skoczek E osiem to bardzo rozsądna idea, no bo zauważcie, że później G sześć, skoczek C sześć, ok, biały odzyska sobie jednego pionka, no ale zagramy C sześć, żeby skoczek tutaj nie wjeżdżał, później zagramy D pięć i czarny właściwie rozwiązuje swoje problemy, wyprowadzi figury. Faktem jest, że pozostanie tutaj presja, więc za cenę pionka biały dalej będzie miał nie najgorszą inicjatywę po linii F, ale obiektywnie czarny ma tutaj w porządku sytuację. Natomiast w partii Duda skoczek C sześć. Fajnie to wygląda. Chciałoby się zagrać skoczek A pięć, żeby zlikwidować tego gońca z B trzy. No ale się czai ten hetman po piątej linii. No i rzeczywiście tego gońca capnąć nie można. No więc w partii goniec zbił na F cztery, Duda teraz hetmana przegonił, no i skoczek F pięć, czyli tutaj Duda pracuje nad tym, żeby zagrać D sześć i żeby rzeczywiście tego gońca z C osiem finalnie do akcji wprowadzić. No ale w partii mamy długą roszadę, no i zobaczcie, jak tutaj niesamowicie agresywnie są ustawione figury białego, no wszystkie figury porozwijane, bardzo aktywne. Mało tego, ten hetman, no jesteśmy uczeni, żeby hetmana szybko do akcji nie wprowadzać, bo ten hetman będzie atakowany, a na H trzy on stoi bardzo, bardzo dobrze. Biały tylko czeka, żeby sieknąć G cztery, wjechać tutaj na H sześć, skoczek G pięć, no i popracować nad atakowaniem punktu H siedem. Więc niesamowite, że można, jeżeli się dobrze potrafi, to można złamać najbardziej podstawowe zasady gry w debiucie i wyjść z dobrą pozycją. No coś niesamowitego. Więc w partii D sześć przeciwnik tutaj G cztery, no skoczek się wycofał i goniec H sześć. Trzeba powiedzieć, że dominacja białych figur jest tutaj naprawdę świetna, ale też Duda utrudnia życie oponenta, no bo ten goniec z B trzy to był jeden z naszych głównych problemów, bo tutaj ciągle była ta wysoce nieprzyjemna presja na F siedem, no a teraz tego gońca po prostu Duda się pozbywa, no i co za tym idzie, presja już będzie mniejsza, a mało tego, pozycja białego króla się osłabi, więc jeszcze będzie można dalej się rozpędzić z atakiem. No i w partii skoczek D pięć, więc jest tutaj presja na gońca, no to Duda wybił i zagrał C sześć, więc tutaj sytuacja się uprościła. Nawet Janek stworzył kontratak na punkt G cztery. Tylko że te figury czarnego są mocno porozrzucane. Zauważcie, że tutaj nie mamy jakiejś zacnej współpracy pomiędzy tymi figurami, a figury białego no bardzo, bardzo aktywne. No i czuć problemy w powietrzu. Przede wszystkim ten goniec C osiem jest beznadziejną figurą, bo on sam jakiś aktywny nie jest, a jeszcze dodatkowo psuje współpracę wież. Chciał, chciałoby się walczyć na przykład o linię E, no ale będzie ciężko to zrealizować z wieżą na A osiem. No i tutaj Aronian znalazł hetman H cztery, fajna pułapka. Jeżeli tutaj zde- Duda zdecydowałby się ciachnąć pionka, no to wchodzi hetman F sześć i nie można zagrać skoczek E osiem, no bo bicie na E osiem i to się po prostu kończy matem. Jeżeli natomiast skoczek H pięć w tym momencie będzie grane, no to bicie na D sześć wisi ta wieża. Są naprawdę grubsze problemy. No jakaś ewakuacja na F pięć, no to po prostu bicie na F osiem, więc zobaczcie, że te czarne pola naprawdę jest to gruby problem. No więc Duda Bardzo logicznie podchodzi do tematu, skoro nie ma czarnopolowego gońca, który mógłby to pole F sześć kryć, no to w takim razie pionek musi tutaj za gońca nadrabiać, więc F sześć i jest tutaj defensywa po tych czarnych polach. Na co Aronian odpowiedział H trzy, już tego piona z G cztery sobie zabezpieczył, no i Duda szuka teraz szczęścia. Szuka teraz szczęścia na skrzydle hetmańskim. Odpala tutaj piona z linii A i realnie, jeżeli ta linia A się otworzy, no to będzie można białym królem się zainteresować. No i tutaj trzeba powiedzieć, że reprezentant U S A miał naprawdę zacny plan, ponieważ wieża na H jeden nic nie robi, więc należałoby ją wrzucić na E dwa, wjechać na E siedem, no i właściwie Duda ma pozycję niemalże do poddania. Autentycznie w momencie, kiedy wieże się zdublują na linii E, no to po prostu Janek no nie ma jak walczyć o kontrolę nad polem E siedem, więc no ta pozycja byłaby niemalże przegrana, ale Aronian zdecydował się na wieża F jeden i to daje tutaj szansę, no bo już jest zagrane A cztery. Biały skoczek D dwa, czyli ten skoczek będzie tutaj kąsał na punkcie F sześć i Duda zbił na B trzy. Lepsze byłoby zagranie G pięć, no bo rzeczywiście trzeba powiedzieć, że ta presja na F sześć jest tutaj wysoce kłopotliwa. Więc G pięć wygląda fajnie. Co ciekawe, Aronian może tutaj poświęcić, ale Duda wcale nie odbija na G pięć, no bo po odbiciu na G pięć, no to wiecie, tego rodzaju są problemy. Więc Duda mógłby wtedy zbić na B trzy, bicie na F sześć, wjazd na A jeden, no i dochodzi do takiej sytuacji, gdzie kurczę, na blicu ciężko coś takiego grać czarnymi, no bo król jest goły, łatwo jakieś widły podstawić i no autentycznie łatwo, łatwo jest tutaj przegrać, ale obiektywnie ma to sens, obiektywnie się to po prostu zgadza. Ale cały czas ten goniec C osiem jest nierobotny. Zauważcie, dwudzieste siódme posunięcie, ten goniec ani razu się nie ruszył yy, i naprawdę do niczego się tutaj nie, nie, nie przydaje, tylko przeszkadza. No ale w partii nastąpiło bicie na B trzy i Aronian popełnił kolosalny błąd yy, za parę ruchów. Wieża bije F sześć, wieża A jeden szach i wieża E osiem. Na co Aronian zbił sobie na B trzy, no i teraz hetman D osiem. E, zauważcie, że Janek, no, utrudnia życie przeciwnika, e, no bo tutaj ta wieża e, nie bardzo może teraz gdzieś odchodzić, a jeszcze grozi, wieża bije E jeden, hetman bije E jeden i bicie na F sześć. E, więc tutaj Aronian wybił, no i połasił się na pionka.
I tutaj pozycja Jana Krzysztofa Dudy robi się wygrana, e, ponieważ hetman E cztery i nie ma jak bronić skoczka. E, oczywiście e, wieża D osiem wygląda tutaj pieruńsko groźnie, ale król idzie na F siedem i co ciekawe nie ma jak dalej szachować. Można dać jeszcze szacha hetman F dwa, no ale wtedy wreszcie ten goniec do czegoś się przydaje, bo można go poświęcić, osłonić króla, no i później wybić na B jeden i role się odwracają, bo to król białego będzie wtedy w tarapatach. Jeżeli natomiast hetman by tutaj atakował, no to wtedy jeszcze prostsza sprawa, bo skoczek E osiem, jak król ucieka, wieża B jeden, no i ten król jest tutaj w naprawdę srogich tarapatach, a o dziwo, król czarnego jest całkowicie bezpieczny. No niestety Janek, niestety Janek tego nie znalazł. Zagrał tutaj posunięcie goniec D siedem, yy, ponieważ najprawdopodobniej Polak yy, po prostu obawiał się tego wjazdu na D osiem, yy, a że miał tutaj, miał tutaj tak zwaną kroplówkę, już bardzo mało czasu yy, na zegarze, no i rzeczywiście ta presja tutaj wjechała mu na głowę. No i w partii król C dwa, yy, na co yy, należało grać... Yy, No hetman E cztery, tak? No należało tego króla zaatakować, nic mądrzejszego tutaj nie ma. No ale Janek zagrał hetman F siedem. Wydaje mi się, że właśnie bardzo, bardzo obawiał się tych wjazdów na D osiem. I w partii wieża F sześć, no to Duda ucieka, skoczek D dwa, no i teraz niestety już okazja przeszła koło nosa. W ogóle to jest ciekawa konstelacja, mianowicie król i obok skoczek to jest bardzo fajna kontra dla hetmana. Ten skoczek bardzo dobrze ochrania białego króla. No i w partii wieża E jeden Duda oczywiście się tutaj nie poddaje, nastąpiła wymiana, no ale figury białego tutaj naprawdę potężnie wkraczają do akcji, chociaż Aronian też ma tutaj mało czasu, więc też nie jest dla niego prosta sytuacja. I tutaj, co zabawne, wygrywało hetman F sześć, no bo ten hetman jest nietykalny ze względu na widły i no po prostu czarny za bardzo nie ma się gdzie ruszać, a jeszcze pionek jest obroniony, ale w partii Aronian wybił. No i to oczywiście wiąże się ze stratą pionka na B siedem, ale Duda odbił na D cztery i mało tego, odbił jeszcze pionka na H trzy. No niestety okazało się, że ten pionek na H trzy był bardzo zatruty. Dlaczego? No bo teraz klasyczna parasolka, widzowie, zobaczcie, jest tutaj parasolka nad, nad skoczkiem otwarta, no i po prostu ten skoczek, tak jakby go nie było. Goniec całkowicie tę figurę ograniczył. Ale po termometrze widać, cały czas jest równowaga. Można było tutaj po prostu goniec G cztery grać, tam wiecie, czaić się na pionka.
W partii szach, szach, <laughs> król się cofnął, żeby tego pionka bronić, więc Duda się zaktywizował. Skoczek C pięć, król D sześć, król D cztery. I teraz skoczek jest wyłączony z akcji, to jest oczywiście problem, ale z drugiej strony ten goniec też jest wyłączony z akcji, prawda? No bo on jedyne co może ro-, jedyne co tutaj robi, no to ogranicza tego skoczka. Tego skoczka też nie ma jak zdobyć królem, więc Duda nie straci. No więc w sumie można tutaj latać tym gońcem. No wiadomo, biały tutaj będzie próbował gdzieś przestawić się na F sześć, zjeść pionka, ale ogólnie no taki dosyć impas, prawda? Król białego po prostu nie ma którędy się przebijać. No niestety, pod presją czasu Jan Krzysztof Duda zagrał król E siedem, no i to pozwoliło białemu królowi się tutaj przebić. No i teraz ta końcówka jest kompletnie przegrana, gdyż B pięć, no i później wolny pion leci do pola przemiany, no i tutaj Jan Krzysztof Duda skapitulował. Więc niestety trzeba powiedzieć, że Szewczyk zadziałał. No, <laughs> nie sądziłem, że kiedyś to powiem na nagraniu, ale rzeczywiście klasyczny Szewczyk, klasyczna presja gońca i hetmana na punkt F siedem zadziałała na poziomie dwa siedemset plus. Ale z dobrych informacji, Jan Krzysztof Duda cały czas na pierwszym miejscu, tak jak widzicie siedemnaście i pół na jego koncie, ale Magnus Carlsen go już tutaj goni, więc naprawdę nie ma lekko. Tak jak widzicie w szachach szybkich Jan Krzysztof Duda zwyciężył i to z punktem przewagi, ale w blicu Magnus Carlsen się naprawdę ostro odpalił. Pięć zwycięstw z rzędu. Też jedną z ofiar był Jan Krzysztof Duda, więc autentycznie nie ma lekko, no siedem punktów z dziewięciu partii zrobił. No i dzisiaj, czyli dwudziestego piątego maja, kończy się ten turniej w Warszawie, więc od czternastej piętnaście decydujące dziewięć rund, które oczywiście będę dla Was komentował na chess kropka com Polska, także od czternastej piętnaście zapraszam na streama, z całą pewnością będzie bardzo, bardzo ciekawie. Więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz czerwie czerwika, no i oczywiście trzymamy kciuki za Dudę.